Cześć wszystkim! Z tej strony Elf TV, a dzisiaj gramy w Good Pizza Great Pizza. Dostaliśmy tutaj prezent za aktualizację, więc kontynuujemy rozgrywkę. Bardzo dawno nie było odcinka z Good Pizza Great Pizza. Nie pamiętam właściwie, kiedy był, nie wiem. Może nawet pół roku temu, albo nawet rok. Rok no chyba nie, ale okej. Pizza może wyprzedzać język pisany. Stanie w kolejkach na festiwalach pizzy to nowy trend w ćwiczeniach, mówi Ewa Chudakowska. Od naszego o. Stoły Jabber. Ludzie nie mogą jeść, jeśli nie mają przy czym. Właśnie otrzymaliśmy lokalny raport o nowej pizzerii w mieście. To chodzi o moją chyba. Witamy w świecie pizzy. Z niecierpliwością czekamy na kawałek po pracy. Jesteśmy podekscytowani, mogąc ogłosić, że Pizza News Network połączyła siły z Podziel się kawałkiem miłości, programem informacyjnym, którym pomagają spełnić marzenia młodych entuzjastów pizzy. Hej, miłośnicy za! Nazywam się Oliwier i mam dla was kilka faktów za. Zaczynajmy. <clears throat> Dobra, słodkich w Korei. Dobra, tutaj pyk. Następnym razem dołącz, dobra. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Dobra, widzowie. Ja już nie pamiętam, na jakim etapie my już jesteśmy. O. Nie jestem weganinem, ale że mogę prosić o wegańską pizzę? Nie wiem, co coś nie pamiętam. A no, to będzie taka bez. O wegańską pizzę. Tylko to będzie z serem czy bez? Chyba bez, widzowie. O, mamy takie. Dobra, czekajcie. Jest. Kurczę, no. Tu jest, co jest mięso, owoce morza, nie wiem, żadnych. Dobra. Pepperoni, nie kiełbasa, nie i pieczarki, tak. Dobra. Może chyba być, bo bez sera, nie? Tak mi się wydaje. A, no tak, przyspieszamy tu. Chyba bez sera wegańska pizza. Chociaż może z serem. Nie wiem. Chyba bez. No nie wiem, powie nam, jak będzie nie tak. To powie, zagraj. Nie przeczytałem. Dobra, tu mamy jakieś zadania. Dobra, zalogowany jestem. Osiągnięcia.
O, dobra. To tutaj. Czy mogę dostać dwie pizze z pieczarkami? Proszę, mogę dostać. No, okej. Dobrze wypieczoną. Z pieczarkami, dobra. To robimy jedną i cyk, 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 cyk. Dobra, i kolejna. Fajna jest ta gra. Good Pizza, Great Pizza. Dobra, tutaj smarujemy serem i pieczarki. Pamiętam, że dawno jej nie nagrywałem. A szkoda. Teraz będą wakacje, teraz są wakacje, więc mam więcej czasu. Więc <clears throat> mogę tutaj nagrywać. Czekajcie, coś tu jeszcze. O, z pieczarkami się odblokowało. Aha, i zastanawiałem się. O, moje życie to bałagan. Nie mam pieniędzy, aby się wyżywić. Czy dasz radę? No dobra, dajmy mu. Dziękuję, dziękuję ci. Dobra, dajmy mu coś, chyba żeby mu dać same ciasta. Ale dobra, już nie będziemy tacy, wiecie. Serek mu damy, tak żeby coś zjadł dobrego. Głodny, słyszę, pepperoni mu damy. O. Dobra. To on jest tym bezdomnym. Cyk, cyk, cyk. Aha, no teraz jest wakacje, no to planuję to nagrać. Osiągnięcia jakieś. Mniej serce, nakarm obu bezdomnych. No, nakarmiony. Hej, dzieciaku, mój syn Benjamin powiedział mi o twojej pizzerii. Uwielbiam pizzę, cześć. Tak przy okazji, nazywam się Jameson. Wszyscy mówią na mnie Jamie. Myślę, że dziś zjem serową pizzę, ale dorzuć trochę kiełbasy na połowę. Zostawię te kawałki na jutro rano. Proszę, nie wiem, mówimy ok, czy proszę? Co to znaczy, że na jutro? Proszę jedną pizzę. Okej. Poproszę jedną pizzę z serem i połową kiełbasy, ale z tym, z sosem? Chyba bez, wiecie. I na połowę kiełbaska. Jakiś nowy gościu, nie widziałem nigdy go. Już nie będę przyspieszał tego, widzowie, wiecie, bo to już i tak jest koniec, to wiecie.
Cyk, cyk, cyk. Cyk! Wiem, że potrafisz. Każdy ma złe dni. A, trzeba było dać sos. No trudno, takie jest życie. Dobra, i wyjdziemy. 8 dolarów zarobiliśmy. O nie, reklama. Dobra, widzowie. Dodatków żadnych nie możemy. O, piec! O nie, piec jest do naprawienia. No, musimy wydać 20 dolarów. 4 nam zostały. No, już nic sobie nie kupimy. Dobra, pizza Marco Polo. Dobra, możecie sobie to przeczytać, jak chcecie. O, sponsor piekarników. Dobra. Możecie sobie zatrzymać i przeczytać. Później, dobra. Pyk. Co tu mamy jakieś zadania? O, podlej rośliny. Zrobione. Musimy codziennie podlewać. Ser, ser, ser. Proszę, ser. Wskazówka. Okej, chcę ser, sos. Widzicie, oni mówią ser. A no ale trzeba jeszcze sos dodać. No ale skąd ja mam wiedzieć, jak oni mi nie mówią? Oni mówią ser, ser, ser. No to ja bym zrozumiał, że trzeba po prostu dać pizzę, wziąć kawałek pizzy i dać im ser, nie? No nie, i będą zadowoleni, a oni nie są. Dobra, i tniemy tradycyjnie. Ile odcinek 8 minut trwa, dobra. 10 na 10, super. O, dwie pizze z pieczarkami. Dziękuję ci, grzybnie. Hehehe. Okej. To jest ważny trochę gościu. Bo go kojarzymy, prawda? Dobra. I pieczarki. Cyk. Kolejna pizza. Cyk, cyk, cyk. Dobra, tutaj jak zwykle kroimy. Mam nadzieję, że ten gościu będzie zadowolony. Nie wiem, jak się nazywa. To jest coś tam z jakiegoś tam stowarzyszenia. Sprawiłeś, że mój żołądek tańczy.
Wegańską pizzę poproszę. Okej. Wegańską pizzę. Uch, nie spytałem o ten ser. Chyba nie, nie wiem. Dam mu pieczarki. Mam nadzieję, że będzie zadowolony, nie? O, możemy sobie już zacząć tutaj robić. Patrzcie. Jeśli wygram na loterii, zatrudnię cię jako mojego osobistego szefa kuchni. Fajnie. Tylko na to raczej niestety jest mała szansa. O! W sprawach biznesu. Wiem, kto to jest. Krytyk, to jest krytyk kulinarny. Oj, musimy się postarać. O, dobrze, że już mamy, zobaczcie, zrobione. Będzie musiał krócej czekać. No i pepperoni, cyk, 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 cyk. Patrzcie, dobrze, że już zrobiłem tutaj. Tutaj jeszcze. O nie! Nie, było tutaj nie załączone. To wiecie, będę dłużej czekał. A chcę dostać najlepszą ocenę z możliwych. Interesujące. O, chyba mi się spodobało. W telewizji zobaczyłem. Jedna kiełbaska provolone. Proszę. Pepperoni. Dobrze, że spytaliśmy. O jakie provolone chodzi. Dobra. Pepperoni. I kiełbasa. Kiełbasa. Kiełbasa, pyszna kiełbasa. Cyk, cyk, cyk. Ech, okej, tak, w porządku. Jedna pepperoni kiełbasa. Okej. Jedna pepperoni kiełbasa. To tutaj jeszcze serek. Pepperoni i kiełbasa. Dobra, ma tutaj pyk. Cyk, cyk, cyk. Zjem to chyba. 40 dolarów dzisiaj zarobiliśmy.
Hey there, Maria. Welcome to Mother Earth.
Dobra, mamy 30 dolarów, więc chyba moglibyśmy sobie coś kupić. Ulepszenia, chociaż nie, nic nie kupimy jednak.
Następny dzień. Zobaczymy, co powiedzą telewizja o naszej. Okej, tak, tak. O, krytyk pizzy odwiedził nową pizzerię w mieście. Oto co ma do powiedzenia. Teraz chwila prawdy. Zdumiewający aromat. Mocny zapach pieprzu łączy się ze spokojnym aromatem pozostałych składników. 5 na 5, widzowie. O, fajnie. Co? Od naszego sponsora pizzerii Alicante. Co? On klientów nam będzie kradł. No, teraz dzisiaj będzie dużo klientów. Dostaliśmy tego krytyka. Tak nas dobrze ocenił. O! Powiem, dziś miałem sen o pizzy z bakłażanem na lunch. Okej. Podlać to musimy. Spójrz na te bakłażany, czy one nie są urocze? Myślę, że już są gotowe. Super, mogę dostać pizzę z bakłażanem, proszę. Okej. Pewnie, że ona może, przecież dała nam tego bakłażana, nie? Dobra. Pyk, pyk, pyk. Dobra, i tutaj pyszna, świeżutka pizza. Dziękuję ci bardzo, pomogłaś mi spełnić moje marzenia. Zapłaciła nawet, chociaż nie musiała. Bo dała nam tego bakłażana. Chcę kupić pizzę z pieczarkami, 2 kawałki. Okej. Pizza z pieczarkami. Z pieczarkami. Pieczarki. Cyk, cyk, cyk. Dobra. Dobra. Tak, spodobało mu się. Kiełbasa włóż do pieca 2 razy. Kiełbasa, dobra. Kiełbaska. Dobra. Pyk. Wy widzowie dajcie łapkę w górę.
Dajcie łapkę w górę i będzie to dla mnie wtedy znak, że podobała mi się ta seria. Cześć, mogę cię prosić o... Okej. Nie chcę nic. Dobra, super. Widzowie, mam dla was... Napiszcie w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona pizza. Jaka jest... A, bez sera miało być. Dobra, jejuśko. Bez sera. Dobrze, że mi się przypomniało, bo <clears throat> nie byłby zachwycony. Pyk, pyk, pyk. Nie spodziewałem się niczego dobrego. To miła niespodzianka. Czemu nie spodziewał się niczego dobrego? Przecież my dajemy tylko najlepsze, nie? Potrzebuję pepperoni bez sera. Okej. Nie, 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 nie. Co? Jak? Bez sera. A ja mam tu przygotowaną pizzę z serem. No dobra, może następny klient będzie chciał z serem. Cyk, cyk i cyk. Widzowie, to wygląda dobrze. Też tak uważam, widzowie. Aha, dostajemy tyle pieniędzy więcej, bo mamy te ulepszać. Muszę pozbyć się myszy. Proszę o pizzę z serem. Pozbyć się myszy, proszę o pizzę z serem. Idealnie, widzowie. Idealnie. Akurat mamy serem. No. Patrzcie, jeszcze nic więcej nawet nie chciała. Fajnie. Mam nadzieję, że ta pizza nigdy mi się nie znudzi. Hej, wiesz, lubię potrawy z pieczarkami. Tak, pizza z pieczarkami. Okej. Pieczarki, pyszne pieczarki. Pyk, pyk, pyk. Cyk.
To takie dobre. Też tak uważam. Był kiedyś człowiek, który zamówił pizzę z... Witaj, przyjacielu, czy jest jakaś dodatkowa pizza? No szkoda mi go, więc mu coś dam. Jesteś taki świetny, powinniśmy być przyjaciółmi. No, dobry pomysł. Dobra, dam mu po prostu tutaj. To już niech ma dalej. Nie, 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 już nie przyspieszam. Nie przyspieszam. Dobra, widzowie. Proszę, to dla pana. Dziękuję. Dobra, pyk, pyk, pyk. Zarobiliśmy 31. Okej. Widzowie, mamy tutaj do kupienia oliwki, a brakuje nam tylko 2 dolarów. Dobra. Tym miłym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Bo bakłażany jeszcze sobie weźmiemy. Dobra, wy dajcie komentarz i łapkę w górę. Pa!